Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ta, ja jestem youtuberem totalnym. E, ogółem dzisiaj jest pewnie piątek, święty piątek, e, za niedługo święta, więc no chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, no zdrowych, spokojnych świąt, haha. E, no więc lecimy już z kampanią kolejną, teraz e, Wola Aszy, Arantir, Ostatni Duch. To lecimy.
Asza pożera wszystko. Prowadziłaś moją rękę i wszystko stało się wedle twojej woli.
Myślę, że weźmiemy sobie Liszę, jak najbardziej.
Heresz został niemal zjednoczony pod berłem twego uniżonego sługi. Ja, Arantir, odpowiem na twe wezwanie, by odbudować równowagę pośród Aszan.
Królestwa Władców Śmierci rozrzucone po całym Hereszu straciły zainteresowanie dalszym realizowaniem planów swej bogini Aszy. Kłopoty otaczających królestw pozwoli, pozwoliły im spokojnie kontynuować swe pozbawione życia istnienie. E, niegdyś niebezpieczne terytoria stały się miejscem cichym i letargicznym. Arantir zrezygnował z naukowej izol- izolacji i zaczął nauczać, że jest wybrańcem Aszy i że Heresz znowu połączy się pod berłem jednego wysokiego władcy. Ma dość mocy magicznej, by, po, by poprzeć nią swoje słowa. Wampirzy Lord Giovanni podporządkował sobie krainy wokół swego królestwa, mając nadzieję oddać je w darze wybrańcowi. Lady Ornella, hrabina Gryfów, która zmieniła się w uczennicę śmierci, stała się jedną z akolitek Giovanniego. Ma dla, ma dla niej specjalne zadanie. Olne, Ornella y, ma nadzieję w zamian stać się nekromantą. No, spoko.
Posłuchaj mnie uważnie, Ornello. Lord Arantir już podbił połowę Hereszu. Reszta z pewnością padnie.
Ale dlaczego? Mówiłeś, że jesteś tylko pokornym mędrcem.
Wszyscy tak myśleliśmy. Dopóki nie obdarował ostateczną śmiercią Aszy czterech potężnych nekromantów.
Spore przedsięwzięcie jak na mola książkowego. Jak zamierzasz zrobić na nim wrażenie? Recytując poezję?
Czymś równie epickim. Zamierzam zaoferować mu miasto Illuma Nadin na srebrnym półmisku.
Zamek Lorda Malfroya. Myślałam, że jest twoim przyjacielem, który zawsze przyjmuje cię szczodrze.
Zginie za moją sprawę, jak prawdziwy przyjaciel. Pozwolimy jego duchowi wybrać wino, które wypijemy za sukces Arantira. A teraz mam dla ciebie zadanie.
Rozkazuj, mój panie.
W tych ziemiach niedawno pojawiła się magiczna brama. Stoi na drodze do Illuma Nadin.
Chcę, żebyś odnalazła klucz do niej.
A potem, czy mam zaatakować miasto?
Posiadasz wystarczającą moc, Ornello. Nauczyłem cię, jak wskrzeszać umarłych. Poznasz kolejne sekrety, gdy oddasz mi miasto Malfroya wraz z jego głową.
Och, Giovanni, jakie to romantyczne. Ale czy naprawdę konieczne?
Im mniej żywych dusz znajduje się dziś w Heresh, tym cenniejsi będziemy dla Arantira.
No, więc musimy zdobyć miasto. Dobra, ostatni duch. A, dobra, to jest to, co dostaliśmy. I sobie, okej, Ornella musi przeżyć. Dobra. Czyli mamy tutaj Ornellę. Rycerz, poziom pierwszy, no armia, no powiedzmy, że nawet spoko. A tak, okej, morale, masz jakieś zaklęcia fajne. Święta szarża i wskrzeszenie umarłych. No dobra. Szpiedy, szpie, szpiedy donoszą, że posiłki dotrą za trzy miesiące. Musisz zająć Illuminadin szybko, albo Lord Giovanni nie będzie mógł podarować go Arantirowi. Dobra, tutaj jest parę, powiedzmy, nie wiem, takich nie, nie sekretów, powiedzmy, nie wiem, po prostu jednostek, które się dołączą do armii bez walki. Pierwszą z nich jest na przykład kościany łucznik. I ogółem plan na pierwszy tydzień jest zajęcie wszystkich budynków rekrutujących jednostki, jak na przykład szkielety czy zombie, czy ożywieńców, oni się raczej tak nazywają. I jeszcze zdobyć miasto, bo tutaj znajduje się miasto. No ale że gramy na heroicznym, to wiecie, każda, każdy ten, każdy oddział się liczy, więc dobrze jest pozdobywać. Nie, bez strat trafię. E, więc dobrze jest pozdobywać każdą, no i jak największą armię po prostu, bo no warto. Dobra, to tutaj to zrobimy. Tu, dobra. Mhm. Dobra. No to najpierw trzeba się oczywiście gryfem zająć. No, niech zadam trochę damage. No, zadam. No właśnie. Hmm, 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 hmm. No, ale, ale warzywo wleciało ogólnie. Chociaż... A.
Dobra. A, zabił. Gorzej. Ale dobra, już trudno. Tak czy siak lepiej trzech tych i jednego tego niż kurde lisza i trzynaście kościei. To jest jasne. Dobra. I teraz sobie pogonimy duchy. Teraz trzydzieści pewnie będzie. Ciekawe, że niby siedziba nekromantów, a wrobiona przez demony. Dobra. A, spróbuję to lepiej zrobić. Hmm, dobra, jakoś tak spróbuję. A, dwa staki. Najgorzej. Nice. Dobra, trafisz. A, trafił. Dobra. Dobra. Dawaj tutaj. Dobra, jest. Trafiony. Mm. Zabij. Za, traf, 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 traf. Dobra. Dobra, przynajmniej nic nie zabił, więc jest dobrze. Zabij. Nice, dobrze. Duchy ucierpią. Mm. Trudno. No, wskrzesimy się najwyżej. Czy ty, czy, czy może tu trafić? Okej, okej. Okej. Też się nie zginiesz. Masz zmniejszoną ilość H P. No, teraz to już nie wiem. Dobra, dobrze. Wybrał lisz. Wybrał lisz. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Trafisz, dobrze. Dobra. No i bez strat zrobione. O, właśnie o takich budynkach mówiłem. Do rekrutacji. Horda. Hmm. Ciężko może być. Dobra. Ciężko może być. Ciężko, ciężko. Dobra. Ale zrobimy to. Bo tak. Tak. Uff, ale dobra, weszli w pełny zasięg. Fajnie, fajnie, nie powiem.
Wejtuj? O, dobrze. Dawaj, dawaj, starsze, starsze. Mm. No, mogło być lepiej. Eee, wejtuj. A, trzynaście. Hmm. No dobra, no spokojnie. No, spokojnie. Gramy, czas jest. Mhm. Dobra. Dawaj, wampir i ty już kończysz. No i kończysz, dobra. trzynaście tych i jeden ten. O, akceptowany.
Nigdy wcześniej nie widziałam takich żołnierzy, panie.
O.
Chyba w zbiorze tajemnic znajduje się coś, co przede mną ukryłeś.
Zbyt pochopnie szafujesz oskarżeniami. Ja także ich nie znam. Fascynujące. Cały Heresz i sam Arantir odczuliby zazdrość. Pewna stara wiedźma, przyjaciółka i zaufana lokalnych władców. Potrafi, zdaje się, je tworzyć. Znajdź ją i przekonaj do podzielenia się swą wiedzą z tobą. Ja muszę odnaleźć więcej tych żołnierzy.
Okej. Czy naprawdę jestem potężny na północ umarł? Czyli tutaj mamy misję. Dobra, weźmy już lepszy kontratak. No dobra, czyli mamy zająć, cele poboczne. W sumie to nie wiem, czy zrobimy to, tego questa, bo to do niego trzeba, o ile dobrze pamiętam, to do niego trzeba pięćdziesiąt ożywieńców. piętnaście? Ale raczej pięćdziesiąt, no i tak trochę... O Boże. No i to trochę dużo, aż pięćdziesiąt ożywieńców, więc... A znowuż te, te niby lepsze typy nieumarłych, no znowuż też nie są aż takie mocne. Na pewno nie na tyle, żeby dawać na nie pięćdziesiąt ożywieńców. Dobra, bawimy się. Dobrze, szkielecie, jeszcze się do czegoś przydaje. O, ale szczęście teraz wlatuje. Dobra.
No, bo ma obronę. Ma obronę większą. H P więcej. No, mocniejszy jest. Szy-, szybkie są w ogóle, więc tu jest problem z nimi. Też jesteśmy mogę na pewno strzałce, dobra. Defuj. Walnij. Waituj. Eee, zabij. A, możemy zagrać zabić. Walnij. O nie, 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 Boże. Wejdzie mi w bicie. O, dobrze. Nie ma chyba, nie ma okrążonego. Dobra. Dobra. Jest dobrze. Czyli on walnie w wampiry, one się wskrzeszą. Dobra, dobra. Ile to masz H P? To masz dwadzieścia sześć, czyli powinieneś go zabić. Czyli ty go blokujesz, ty zabijasz tego, żeby on mógł strz-, Co wymyślę? Eee, tu się przesuwamy, żeby nie walnął nikogo. Dobra, git. Jest dobrze, jest dobrze. Czyli w niego wali i on to tak leczy się, dobra, i bez strat. Tak się walczy. No, bo e, wampir właśnie jest spoko, bo on sam mógłby rozwalić na przykład całą armię przystani, jakby miał dobre, na przykład wytrzymałość by miał, e, albo no, wytrzymałość by przyspieszenie by mieli spowolnienie, e, bo wyssa życie, więc jest to naprawdę mocne takie wysysanie życia. No więc teraz bierzemy jeszcze sobie szkielety. Mamy sześćdziesiąt sześć. E. No możemy spróbować ucisnąć, bo to zawsze są jakieś szkielety. No to są zawsze, można sobie idealnie. Zawsze to są jakieś skrzeszone. Dobra, nie ma sensu tego brać. Teraz lecimy w tą stronę jak najbardziej. I to jest właśnie to a, miasto. Tutaj jest to, potrzebuję klucza, ale to sobie otworzę portal. To jest właśnie to miasto, ale my jeszcze lecimy, bo tutaj oni się do nas przyłączą. Dobra, chyba, chyba zdążymy. Chyba zdążymy ze wszystkim. To jest tak, tak, oni. Najpierw pójść tu czy tu? Dobra, już tu pójdziemy. Teraz tu. Dobra. I teraz trzeba zabrać to e, fontannę. E, tego chyba nie zbierzemy. Tak, właśnie fontannę, naprawdę. Dobra. Dobra. Słamy to musimy. Najwyraźniej.
Już nie mogę nawalać, naprawdę nie ma co. Serio. Mhm, dobra. Czyli wskrzesi szkielety. Dokładnie. Yy, tu mu walnij. Tu walnij. Okej. Dobra. Nie zostało to tak czy siak nie. A dobra, już wchodzimy to nie ma. A my się zastanawiamy. A, szkielety cierpią. siedemdziesiąt cztery, dobra. Better. Dobra, lecimy już. Już nie ma co. Kontratak wielki. No. Dobra, walnij mu. Nie dobra. Walnij. Jeszcze nie wiem. Siedmiu, dobra. Walnij. Eee, tego. Jeszcze nie będę wskrzeszać ich. Wampirków jeszcze nie będę. Dobra, będziemy kontratak. I jedenaście. Risha, cztery. Tam. Dobra. Już jak trzeba ich, ich zabić. Damage? Dobra, damage. Damage. That's a lot of damage. Yeah. No zostaw ich, no pajacu. Dobra, walnij. Nie, no co za pajac z niego, no. Nie wierzę. A, to jest też dobry place. To wyłączmy. Dobra, ten walnij. Dobra, tego przejść.
I za nim. Wszyscy? No, dobra, wstanie. No bo nie strzelca może, no dobra, no weź, trolujesz. Dobra. Nie zabijemy raczej go. Jesteś upierdliwy, naprawdę. Aha, i teraz ci nagle wchodzi to. No, fajnie, fa fajnie się bawisz. Krzyżowy. Uderzenie. No, teraz ci nagle wchodzi uderzenie. No. A jak potrzebowałeś, to nie ma, no. Potrzebowałem. Dobra. Dobra, jest git. Dobra, jeszcze trzy szkielety, jeszcze pewnie jeden ten. Dwóch. No trudno. Zabijesz już, dobra. Dobra, jest miasto. Jest git. No, są mniejsze straty na pewno. Szkielety strasznie bolą, ale trudno. Eee, to, to, to. Dobra, weźmiemy obronę.
Czego mol książkowy szuka tak daleko od swej biblioteki? Czosnku?
Jestem tu z misją wyszukiwania ksiąg starożytnej wiedzy dla czarodzieja Menelaga.
Dla Menelaga, powiadasz? To imię wydaje mi się znajome. Wspomnę je Giovanniemu. Sugeruję, byś znalazł sobie jakąś wieżę, zanim zajdzie słońce.
Dobra. Ja jeszcze muszę na chwilę cięcie zrobić. Dobra, już jestem. Dobra, i teraz najważniejszą rzecz. Walimy sobie karczmę. E, no i się nie udało. Bo w karczmie powinien być ktokolwiek. Więc troszeczkę lucky, mi się wydaje. A, kurczaczki. No trudno. Się mówi. Dobra. Więc bardzo ważną misją ona idzie tutaj. Po kryptę. Dobra. Yy, dobra, dobra. Yy, myślę, że wypróbujemy. Yy, no, to sobie zbudujmy. Na spokojnie. Weźmy wszystko.
No to jeszcze... Jeszcze raz na chwilę przerwę będzie. E, dobra, e, już jestem. Na czym stanęliśmy? No, musiałem sobie na chwilę pójść. Totalnie nie wiem, co się aktualnie tutaj odwala. E, dobra, Ornella wychodzi z zamku. Dobra, dobra, czyli ona poszła tutaj, ty tutaj. E, to pogoń tych pajacy. Myślę, że jak najbardziej to można zrobić bez strat. Bo jeszcze nie masz wiecznej niewoli, no to dla ciebie każdy wampir jest cenny. E, myślę, że nie ma co głupio tutaj tracić e, jednostek. Bo tracenie jednostek, jak sama nazwa wskazuje, jest głupie. Myślę, że się rozumiemy wszyscy. No, rozdefuj, walnij jemu. E, walnij... O! Fu! Fu, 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 fu. We have problem now. Dobra, nie, cofnij się, cofnij się. Czekaj. Ty nie dotrzesz tutaj. Tutaj dotrzesz. A ty? Dotrzesz do mnie, tak czy siak. Ty do tego nie dochodzisz. Nie, tak się trzeba tego zbić. Defuj. Prosta strzałka, dobra. Nie no, ze stratami to... No nie, najgorzej. Dobra, to trzeba zlikwidować. Zabijesz to? Tak? I teraz tu. I szkielet dobija. Dobrze. No, mówiłem bez straty jeszcze, jak już to jakieś szkieletki by mogły być, a nie kurde wampir, no. Proszę. Proszę was. Tutaj z tego będziemy mieć liszę do wskrzeszenia i tutaj. To wygląda podejrzanie. Tak. By the way. Dobra, czyli co my tutaj mamy? Eee, krąg zimna, no całkiem spoko czar. Mamy koparnię klejnotów? Tak. Są kryszteksy, dobra. Eee, o, z tych będą ożywieńce. Eee, dobra. Myślę, że i tak już za chwilę będziemy kończyć eee, ten odcineczek. Eee, myślę, że się wam podobało, że to pół godziny, które, albo ile to tam będzie, które zmarnowaliście na... No sorry, nie da się tego inaczej nazwać. Zmarnowaliście na spędzenie swojego czasu w internecie. Yy, się wam podobało przynajmniej. Yy, no i jeżeli się wam podobało, to jestem zadowolony z siebie. Tak, jestem z siebie dumny. Dokładnie. I wyrażę kiedyś może swoją wdzięczność, na przykład jakimś giveawayem. E, raczej nie, bo jestem biedny, ale Ale mogę tak mówić, bo śmiesznie wtedy jest. Jak mówię, że jakiś giveaway będzie, a proszę ludzi, żeby wpisywali mój kod na Keydropie, bo chcę dostać czterdzieści groszy, więc tak jakby... No jest to trochę śmieszne, zabawne. Tutaj robię totalne jolo aktualnie, bo jak nie dojedzie ten gościu w boju, to ino raz, który tam jest. I on ma na, na pewno ma lepsze czary ode mnie. Ma na pewno wszystko lepsze ode mnie, tak naprawdę, ale dobra. Lisze będą budo- będą budowane, bo lisze to jest przepiękna rzecz. E, to jest jak ktoś mówi o definicji piękna. E, definicją piękna, nie wiem, nie jest e, piękna kobieta, wiecie, nie wiem, e, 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 idealne ciało, nie, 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 nie. Lisze, lisze to są, to jest definicja piękna, o to. To jest mocne. Tak jakby ktoś się zastanawiał. To mówię. Tak, i właśnie dlatego nie ma dziewczyny, no dobra. Mam tutaj jeszcze zamek, którego nie podbijemy. Nie ma na to realnej szansy. No sorry, ale kamień się nam przyda, choćby na jedną turę. Choćby na jedną turę nam się, kamień się nam przyda. E, o, i lisze właśnie mogą być budowane. Buduję lisze. A, mój brat oczywiście bawi się w zboka, bo puka do mnie w okno przez balkon. Ale dobra, no tak jak już mówiłem, e, tutaj sobie zakończymy e, ten odcinek. E, w kolejnym odcinku postaram się to skończyć. Tą błazenadę. No, bo jeszcze w sumie mamy dosyć dużo czasu, ale no nie, bo to ciągle chyba na tym jest śmiertelny. No właśnie, więc <laughs> to będzie dosyć, dosyć trudne wyzwanie zdobycie tego zamku, ale moim zdaniem fort na wzgórzu jak najbardziej trzeba zdobyć. Nie wiem szczerze, czy zrobimy tą misję z chatką wiedźmy, ale to się jeszcze zobaczy. Dobra, no to dzięki wszystkim za oglądanie, no i siema, cześć!